W starym domu na przedmieściach Torunia, gdzie kręte uliczki przeplatają się z historią, mieszkał Tomasz Wojnicki, 40-letni architekt, którego życie było uporządkowane jak projekty, które tworzył. Jego jedynymi towarzyszami były dwa psy, dostojny owczarek niemiecki Ragnar i łagodna golden retrieverka Saba. Spokojną rutynę Tomasza przerwał niespodziewany telefon od jego siostry, Magdaleny. Tomasz, wiem, że to nagłe, ale potrzebuję twojej pomocy. Głos Magdaleny brzmiał zmartwiony. Muszę wyjechać na kilka tygodni do Berlina. Czy mógłbyś zaopiekować się Zofią? Tomasz zawahał się przez moment. Jego 12-letnia siostrzenica Zofia była dzieckiem, które widywał głównie podczas świąt i rodzinnych uroczystości. Dziewczynka zawsze wydawała się nieco wycofana, jakby żyła w swoim własnym świecie. Jednak więzy rodzinne były dla niego święte. Oczywiście, Magda, kiedy mam ją odebrać? Następnego dnia Zofia przekroczyła próg jego domu. Jej długie, ciemne włosy były splecione w warkocz, a w rękach trzymała wyświechtany notes. Ragnar i Saba natychmiast podeszły do dziewczynki, witając ją przyjaźnie. Ku zaskoczeniu Tomasza Zofia nie okazała strachu przed psami. Przeciwnie, wydawała się odnajdywać w ich obecności szczególny komfort. Pierwsze dni minęły spokojnie. Tomasz pracował zdalnie, projektując nowe budynki, podczas gdy Zofia spędzała czas czytając książki lub rysując w swoim notesie. Jednak już wtedy pojawiły się pierwsze, subtelne znaki, że coś jest nie tak. Ragnar i Saba zaczęły zachowywać się inaczej, bardziej czujnie, jakby wyczuwały coś, czego ludzkie zmysły nie mogły dostrzec. Pewnego wieczoru, gdy Tomasz przechodził obok pokoju Zofii, zauważył, że dziewczynka intensywnie coś szkicuje. Zajrzał jej przez ramię i zobaczył rysunek. Stara, zardzewiała brama, a za nią niewyraźne sylwetki. Było w tym szkicu coś niepokojącego, ale nie potrafił określić, co dokładnie. Co rysujesz, Zosiu? Zapytał łagodnie. Dziewczynka drgnęła, jakby wyrwana z transu i szybko zamknęła notes. Nic takiego, wujku. Po prostu coś, co mi się przyśniło. Tej nocy Tomasz został obudzony przez dziwny dźwięk. Ragnar i Saba stały przy oknie w pokoju Zofii, cicho warcząc. Za szybą nie było nic widać poza ciemnością, ale psy zachowywały się tak, jakby ktoś tam stał i obserwował dom. Kiedy podszedł bliżej, usłyszał ciche szeptanie dobiegające zza szyby. Dźwięk tak cichy, że mógł być tylko wytworem jego wyobraźni. Następnego dnia Tomasz zabrał Zofię i psy na spacer do pobliskiego parku.
Dziewczynka trzymała się blisko zwierząt, a jej zachowanie zmieniło się, gdy mijali grupę nastolatków. Jej ciało zesztywniało, a wzrok utkwił w ziemi. Ragnar i Saba stanęły po obu jej stronach, jakby tworząc protective barierę. Wieczorem, gdy Zofia już spała, Tomasz usiadł w swoim gabinecie, próbując uporządkować myśli. Stare radio w kuchni niespodziewanie się włączyło, emitując tylko szumy i trzaski. Między zakłóceniami wydawało mu się, że słyszy szept wymawiający imię jego siostrzenicy. Wyłączył radio, ale uczucie niepokoju pozostało. W powietrzu wisiało przeczucie, że to dopiero początek czegoś większego. Coś przyciągnęło Zofię do tego miejsca, a Tomasz miał wrażenie, że wkrótce odkryje, co kryje się za dziwnym zachowaniem jego siostrzenicy i psów. Nie wiedział jeszcze, jak bardzo to odkrycie zmieni jego uporządkowane życie. Jeśli ta historia Cię zainteresowała, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać lajka. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Jedziemy dalej. Kolejny poranek w domu Tomasza rozpoczął się od nietypowego odkrycia. Na zaparowanej szybie w łazience pojawiły się małe odciski dłoni, jakby ktoś w nocy dotykał okna od zewnątrz. Co dziwniejsze, znajdowały się na drugim piętrze. Tomasz próbował zachować racjonalne podejście, ale coraz trudniej było mu ignorować dziwne wydarzenia. Zofia wydawała się bardziej milcząca niż zwykle. Podczas śniadania prawie nie tknęła swojej owsianki, zamiast tego szkicując coś zawzięcie w swoim notesie. Tym razem Tomasz zauważył, że oprócz tajemniczej bramy pojawiła się nowa postać. Mały chłopiec stojący w cieniu. Rysunek był tak realistyczny, że przez moment wydawało mu się, że oczy dziecka na obrazku śledziły każdy jego ruch. Zosiu, kto to jest? Zapytał delikatnie, wskazując na rysunek. Dziewczynka przez długą chwilę milczała, bawiąc się końcówką warkocza. To Wiktor, odpowiedziała w końcu szeptem. Czasami go widuję. Zanim Tomasz zdążył dopytać, Ragnar zaczął szczekać przy drzwiach wejściowych. Na progu leżała stara, zniszczona zabawka. Drewniany konik na biegunach w miniaturze. Wyglądał, jakby pochodził sprzed kilkudziesięciu lat. Gdy Tomasz go podniósł, poczuł przeszywający chłód, mimo że dzień był ciepły. Postanowił odwiedzić swoją sąsiadkę, panią Wysocką, która mieszkała w okolicy od ponad 50 lat. Staruszka przyjęła go herbatą i domowym ciastem, ale gdy wspomniał o dziwnych wydarzeniach, jej twarz spoważniała. Panie Tomaszu, zaczęła powoli, mieszając herbatę, ten dom, w którym pan mieszka, kiedyś w pobliżu był internat dla dzieci.
Zamknęli go w latach 70., po tym jak... Zawahała się. Po tym jak kilkoro dzieci zniknęło w niewyjaśnionych okolicznościach. Jednym z nich był mały Wiktor Zalewski. Tomasz poczuł, jak po plecach przebiega mu dreszcz. A czy ten internat... Tak, przerwała mu pani Wysocka. Stał dokładnie tam, gdzie teraz jest park. Ten sam, do którego pan chodzi z Zofią. Po powrocie do domu Tomasz zauważył, że Zofia siedzi w ogrodzie, rozmawiając z kimś szeptem. Gdy się zbliżył, dziewczynka była sama, ale Ragnar i Saba stały w pozycji obronnej, wpatrując się w pusty punkt przestrzeni. Wieczorem radio w kuchni znów się włączyło. Tym razem między trzaskami Tomasz wyraźnie usłyszał dziecięcy śmiech i urywek piosenki, której nie znał. Gdy wszedł do kuchni, zobaczył, że wszystkie szuflady są otwarte, a na stole leży stara fotografia. Przedstawiała grupę dzieci przed wielką, zardzewiałą bramą, tą samą, którą Zofia nieustannie rysowała w swoim notesie. Tej nocy Tomasz nie mógł zasnąć. Przewracał się z boku na bok, nasłuchując kroków na piętrze i szeptów dobiegających zza ścian. Około północy usłyszał, jak Zofia rozmawia przez sen. Podszedł do jej pokoju i zamarł, słysząc jej słowa. Wiktor mówi, że zostało już niewiele czasu. Musimy mu pomóc, zanim będzie za późno. W ciemności pokoju notes Zofii leżał otwarty na podłodze, a na jego kartach pojawiały się nowe rysunki, jakby niewidzialna ręka szkicowała w mroku. Tomasz poczuł, że cokolwiek się dzieje, przekracza to granice jego rozumienia. Ale jedno wiedział na pewno. Musiał odkryć prawdę, zanim tajemnica pochłonie ich wszystkich. Ranek przyniósł nowe odkrycia. Podczas sprzątania strychu Tomasz natknął się na zakurzony karton z napisem Dokumenty internatu świętego Jadwigi. Wewnątrz znalazł stare fotografie, dzienniki i szkolne dokumenty. Wśród nich był dziennik należący do Wiktora Zalewskiego, zapisany dziecięcym pismem. Tomasz zaczął czytać. Drogi dzienniku, dzisiaj znalazłem tajne przejście w piwnicy. Prowadzi do starego tunelu. Pokazałem je tylko Maćkowi i Ani, ale oni się boją tam chodzić. Słyszę głosy dobiegające z tunelu. Czasami wydaje mi się, że ktoś mnie woła. Jego lekturę przerwał krzyk Zofii, dobiegający z dołu. Zbiegł po schodach i zastał dziewczynkę w salonie, wpatrującą się w swoje odbicie w lustrze. Wujku, wyszeptała, nie odrywając wzroku od zwierciadła. On tam jest. Wiktor stoi za mną. Tomasz spojrzał w lustro, ale zobaczył tylko ich dwoje.
Jednak w tym momencie zauważył coś dziwnego. Odbicie Zofii poruszało się z lekkim opóźnieniem, jakby było niezależne od jej ruchów. Ragnar i Saba wbiegły do pokoju, szczekając na lustro, które nagle pokryło się szronem, mimo że był ciepły, czerwcowy dzień. Tego popołudnia Tomasz postanowił odwiedzić miejską bibliotekę. W archiwach znalazł stare gazety opisujące historię internatu. Według artykułów w 1976 roku czworo dzieci zniknęło w tajemniczych okolicznościach. Jednym z nich był 10-letni Wiktor Zalewski. Dzieci nigdy nie odnaleziono, a internat zamknięto rok później. Po powrocie do domu zastał Zofię siedzącą w ogrodzie z notatnikiem. Tym razem jej rysunek przedstawiał grupę dzieci trzymających się za ręce w kręgu. W centrum stał chłopiec, Wiktor, a jego twarz była jedyną wyraźnie narysowaną. Pozostałe dzieci były jak cienie. Oni wszyscy tam są, powiedziała Zofia, nie podnosząc wzroku z nadrysunku. Czekają na kogoś, kto ich wysłucha. Wiktor mówi, że tylko dzieci mogą ich zobaczyć. Dorośli zapomnieli, jak patrzeć. Wieczorem, gdy Zofia poszła spać, Tomasz usłyszał dziwną melodię dobiegającą z kuchni. Radio znów się włączyło, ale tym razem nie emitowało szumów. Zamiast tego grała stara piosenka, kołysanka, którą jego babcia śpiewała mu w dzieciństwie. Między zwrotkami słyszał dziecięce głosy szepczące: „Pomóż nam, zostało mało czasu”. W nocy temperatura w domu gwałtownie spadła. Szyby pokryły się szronem, a w powietrzu unosił się zapach stęchlizny i starych książek. Tomasz znalazł Zofię siedzącą na łóżku, rozmawiającą z pustą przestrzenią. Ragnar i Saba leżały u jej stóp. Ich oczy śledziły niewidzialną obecność w pokoju. On mówi, że wie, gdzie są pozostali, powiedziała Zofia, gdy Tomasz wszedł do pokoju. Ale potrzebuje mojej pomocy. Musimy iść do parku, do starej bramy. Ona wciąż tam jest, ukryta pod bluszczem i krzewami. Wiktor mówi, że to jedyna droga. Tomasz poczuł, jak jego racjonalny świat rozpada się na kawałki. Wiedział, że powinien chronić Zofię, ale jednocześnie czuł, że tajemnica internatu nie pozwoli im odejść, dopóki nie poznają całej prawdy. W oddali usłyszał dzwony kościelne wybijające północ, a w ich dźwięku pobrzmiewał dziecięcy śmiech. Na biurku Zofii leżał otwarty notes, a na jego kartach pojawiał się nowy rysunek, plan tuneli pod starym internatem, kreślony niewidzialną ręką. Tomasz zrozumiał, że stoją przed wyborem. Mogą udawać, że nic się nie dzieje, albo pomóc uwięzionym duszom odnaleźć spokój. Patrząc na swoją siostrzenicę, wiedział już, że decyzja została podjęta.
Następnego dnia Tomasz obudził się z nowym postanowieniem. Musiał dowiedzieć się więcej o przeszłości internatu, zanim pozwoli Zofii zbliżyć się do tajemniczej bramy. W jego głowie wciąż brzmiały słowa z dziennika Wiktora o tunelach pod budynkiem. W miejskim archiwum spędził kilka godzin, przeglądając stare plany budowlane. Jako architekt szybko zorientował się, że coś jest nie tak. Oficjalne projekty nie pokrywały się z tym, co narysował Wiktor. Pod internatem istniał labirynt korytarzy, których nie było na żadnym planie. Podczas jego nieobecności pani Wysocka zajmowała się Zofią. Kiedy wrócił do domu, zastał sąsiadkę bladą i poruszoną. „Panie Tomaszu”, powiedziała drżącym głosem, „ta dziewczynka, ona wie rzeczy, których nie powinna znać. Opowiadała mi o szczegółach z życia w internacie, o których nikt już nie pamięta. O codziennych rytuałach, o tajnych miejscach spotkań dzieci, nawet o starym fortepianie w sali muzycznej, który zawsze był rozstrojony. Tomasz usiadł ciężko w fotelu. Jak to możliwe? Zofia nigdy wcześniej tu nie była. Wiktor jej pokazuje, odpowiedziała Zofia, która bezszelestnie pojawiła się w drzwiach. On pamięta wszystko i chce, żebyśmy my też pamiętali. Tej nocy dom wypełnił się dziwnymi dźwiękami. Z każdego kąta dobiegało echo dziecięcych kroków i stłumionego śmiechu. Radio w kuchni włączało się i wyłączało, odtwarzając fragmenty starych piosenek i rozmów. Ragnar i Saba biegały od okna do okna, jakby śledziły niewidzialne postacie. Tomasz znalazł Zofię w swoim gabinecie, przeglądającą stare dokumenty z internatu. Wujku, powiedziała, nie odrywając wzroku od pożółkłych kartek, Wiktor mówi, że możemy im pomóc, ale musimy się spieszyć. Zbliża się pełnia księżyca, a wtedy brama będzie widoczna tylko przez jedną noc. W jej notesie pojawiły się nowe rysunki, dokładne szkice tuneli pod internatem z zaznaczonymi przejściami i tajnymi komnatami. Niektóre strony były zapisane dziwnym, starym pismem, jakby ktoś inny prowadził jej rękę. Przeglądając dokumenty znalezione na strychu, Tomasz natrafił na coś intrygującego. Stare zdjęcie przedstawiające grupę dzieci przed głównym wejściem do internatu. W drugim rzędzie stał Wiktor, a obok niego dziewczynka łudząco podobna do Zofii. Kiedy pokazał fotografię siostrzenicy, ta nie wydawała się zdziwiona. To Helena, wyjaśniła spokojnie. Wiktor mówi, że była jego najlepszą przyjaciółką. Zniknęła pierwsza, próbując znaleźć wyjście z tuneli. Tomasz poczuł, jak jego racjonalny umysł walczy z tym, co widzi i słyszy. Jako architekt zawsze wierzył w konkretne, materialne dowody.
Teraz jednak stał twarzą w twarz z czymś, co wymykało się logice. W nocy obudził go dźwięk fortepianu. Z salonu dobiegała delikatna melodia, ta sama kołysanka, którą wcześniej grało radio. Gdy zszedł na dół, zastał Zofię siedzącą przy starym pianinie, które od lat stało nieużywane. Jej palce poruszały się po klawiszach z niezwykłą precyzją, choć wiedział, że dziewczynka nigdy nie uczyła się grać. To ulubiona melodia Wiktora, powiedziała, nie przestając grać. Śpiewali ją co wieczór w internacie przed snem. On mówi, że muzyka pomaga im pozostać blisko świata żywych. Ragnar i Saba siedziały spokojnie obok pianina. Ich oczy śledziły coś, czego Tomasz nie mógł dostrzec. W świetle księżyca wpadającym przez okno cienie w pokoju zdawały się tańczyć do muzyki, przybierając kształty małych postaci. Kolejny dzień przyniósł przełom w sprawie. Tomasz, przeglądając dziennik Wiktora znaleziony na strychu, odkrył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Na ostatniej zapisanej stronie widniał rysunek przedstawiający dokładnie tę samą scenę, którą Zofia szkicowała od tygodni, zardzewiałą bramę i grupę dzieci stojących w jej cieniu. Pod rysunkiem znajdował się napis: tylko niewinna dusza może otworzyć przejście. W tym samym momencie z pokoju Zofii dobiegł krzyk. Tomasz wbiegł na górę i zastał dziewczynkę przy biurku z szeroko otwartymi oczami wpatrującą się w swój notes. Na kartkach pojawiały się nowe rysunki, jakby niewidzialna ręka szkicowała w zawrotnym tempie. Były to twarze dzieci, które zniknęły w internacie, każda z nich podpisana imieniem. Oni wszyscy tam są, wujku, powiedziała Zofia drżącym głosem. Uwięzieni między światami. Wiktor mówi, że zostało nam tylko kilka godzin. Podczas następnej pełni księżyca brama będzie widoczna, ale jeśli jej nie znajdziemy, zostaną tam na zawsze. Ragnar i Saba zaczęły niespokojnie krążyć po pokoju. Ich sierść była zjeżona. W powietrzu unosił się zapach stęchlizny i wilgoci, jakby dom nagle wypełnił się powietrzem z podziemnych tuneli. Radio w kuchni samoczynnie się włączyło, ale zamiast szumów zaczęło nadawać dziecięce głosy śpiewające starą kołysankę. Tomasz postanowił działać. Wrócił do archiwum miejskiego, gdzie odnalazł stary plan parku. Na jednej z map zaznaczono dziwną anomalię. Okrągły obszar, gdzie rośliny nigdy nie rosły. To miejsce idealnie pokrywało się z lokalizacją, którą Wiktor opisał w swoim dzienniku. Wieczorem, gdy wrócił do domu, zastał panią Wysocką siedzącą z Zofią w ogrodzie. Starsza kobieta była blada jak ściana.
Panie Tomaszu, powiedziała cicho, ta dziewczynka, ona wie. Opowiedziała mi o tunelach pod internatem, o tajnych przejściach, o których wiedziały tylko dzieci. Opisała nawet ukrytą komnatę z lustrami, gdzie uczniowie spotykali się w sekrecie przed opiekunami. Zofia siedziała spokojnie, rysując w swoim notesie. Tym razem szkicowała mapę, dokładny plan podziemnych korytarzy. Helena próbowała ich stamtąd wyprowadzić, powiedziała nagle, ale się zgubiła. Wiktor chciał ją znaleźć, ale też nie potrafił wrócić. Teraz są tam wszyscy razem, czekając na kogoś, kto otworzy bramę. W nocy dom wypełnił się dziwnymi zjawiskami. Lustra pokryły się szronem, mimo ciepłej, letniej temperatury. Z każdego kąta dobiegały szepty i stłumiony śmiech. Ragnar i Saba stały na straży przy łóżku Zofii. Ich oczy śledziły niewidzialne postacie przemykające po ścianach. O północy Tomasz usłyszał muzykę dobiegającą z salonu. Przy pianinie siedziała Zofia, ale jej ręce spoczywały nieruchomo na kolanach, podczas gdy klawisze poruszały się same, wygrywając melodię kołysanki. W świetle księżyca cienie na ścianach przybierały kształty tańczących dzieci. Jutro jest pełnia, powiedziała Zofia, nie odwracając się. Wiktor mówi, że to nasza jedyna szansa. Musimy znaleźć bramę, zanim księżyc zajdzie. Inaczej zostaną uwięzieni na zawsze między światami, ani żywi, ani umarli, zawieszeni w czasie jak motyle w bursztynie. Tomasz wiedział, że stoi przed najtrudniejszą decyzją w swoim życiu. Jako opiekun Zofii powinien chronić ją przed niebezpieczeństwem. Ale jako jedyna osoba, która mogła pomóc uwięzionym duszom, czuł, że ma moralny obowiązek spróbować. W jego głowie wciąż brzmiały słowa z dziennika Wiktora. Tylko niewinna dusza może otworzyć przejście. Nastał dzień pełni księżyca. Od samego rana dom wypełniał się dziwnymi zjawiskami. Przedmioty same zmieniały położenie, w lustrach pojawiały się niewyraźne odbicia dzieci, a powietrze drżało od niewypowiedzianych słów. Ragnar i Saba nie odstępowały Zofii na krok, ich oczy nieustannie śledziły niewidzialne obecności. Tomasz spędził ranek, studiując plany parku i notatki Wiktora. Wszystko wskazywało na to, że brama powinna pojawić się w miejscu, gdzie kiedyś znajdowało się główne wejście do internatu. Według zapisków, podczas pełni księżyca granica między światami stawała się cieńsza, pozwalając na przejście między nimi.
Musimy być tam przed północą, powiedziała Zofia, pakując do plecaka swój notes i stary dziennik Wiktora. On mówi, że brama będzie widoczna tylko przez godzinę. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, Tomasz, Zofia i psy wyruszyli do parku. Powietrze było niezwykle chłodne, jak na czerwcowy wieczór, a mgła unosiła się tuż nad ziemią, tworząc tajemnicze wzory. W parku nie było nikogo, nawet ptaki wydawały się omijać to miejsce. Zofia prowadziła ich pewnie, jakby znała drogę na pamięć. Zatrzymali się w miejscu, gdzie gęste krzewy tworzyły naturalną barierę. To tutaj, szepnęła, wyciągając rękę przed siebie. Czujecie? Powietrze jest inne. Rzeczywiście temperatura gwałtownie spadła, a mgła zgęstniała, formując się w kształt przypominający łuk bramy. W świetle wschodzącego księżyca Tomasz dostrzegł zarysy zardzewiałego metalu wyłaniające się z mroku. Dokładnie takie same, jak na rysunkach Zofii. Ragnar i Saba stanęły po obu stronach dziewczynki, ich oczy świeciły w ciemności. Wokół nich zaczęły pojawiać się blade światełka, jak świetliki unoszące się w powietrzu. Każde z nich pulsowało delikatnym blaskiem, a gdy Tomasz przyjrzał się uważniej, zobaczył w nich odbicia dziecięcych twarzy. To oni, wyszeptała Zofia. Wszyscy tu są. Helena, Maciek, Ania i Wiktor. Jedno ze światełek zbliżyło się do Zofii, przybierając wyraźniejszy kształt. Tomasz rozpoznał twarz chłopca ze starej fotografii, Wiktora. Jego sylwetka była półprzezroczysta, ale wyraźna w świetle księżyca. Dziękuję, że nam pomogłaś, powiedział Wiktor głosem, który brzmiał jak echo dawno zapomnianych wspomnień. Teraz możemy wrócić do domu. Zofia wyciągnęła z plecaka dziennik Wiktora i położyła go przed bramą. W tym momencie wszystkie światełka zaczęły wirować wokół nich, tworząc świetlisty korytarz. Brama powoli się otwierała, ukazując za sobą nie ciemność, ale ciepłe, przyjazne światło. Jedno po drugim światełka zaczęły przepływać przez bramę, każde z nich niosąc ze sobą uśmiechniętą twarz dziecka. Wiktor został do końca, trzymając za rękę Helenę. Nie będziemy już więcej błądzić w ciemności, powiedział, uśmiechając się do Zofii. Dzięki tobie wszyscy odnaleźliśmy drogę do domu. Kiedy ostatnie światełko przeszło przez bramę, ta zaczęła powoli znikać, rozpływając się we mgle jak poranny sen.
Na ziemi pozostał tylko notes Zofii, a na jego ostatniej stronie pojawił się nowy rysunek, grupa szczęśliwych dzieci przekraczających świetlistą bramę. Pod nim podpis: Dziękujemy za pamięć. Tomasz objął Zofię ramieniem, podczas gdy Ragnar i Saba usiadły spokojnie u ich stóp. Księżyc świecił jasno na niebie, a w powietrzu unosił się zapach letnich kwiatów. Park znów stał się zwyczajnym miejscem, ale oni wiedzieli, że już na zawsze będzie krył w sobie tajemnicę dwóch światów i historię dzieci, które wreszcie odnalazły drogę do domu. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Tomasza, Zofii i tajemniczych dzieci z internatu poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnymi opowieściami, które znajdziecie, klikając w link po lewej stronie. Jeśli spodobała się wam ta historia, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam nowe, wyjątkowe historie, które pokazują, że świat jest pełen tajemnic i cudów. Czekamy na wasze komentarze. Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Do zobaczenia przy następnej opowieści.